Siemaneczko, z tej strony Lopi i dzisiaj gramy w BONETALE. W ostatnim odcinku z Little Rex powiedziałem wam, że jest BONETALE, które głównie pochodzi od twórców Undertale. Wszystkie prawa należą do Tobiego Foxa. Właśnie przeczytam to tutaj. I słuchajcie, tutaj musimy po prostu pokonać Friska. Są minigry, wow, nie wiedziałem. A, one będą w przyszłości. Czemu jestem takim skanem? Dobra. Level pierwszy w trybie łatwym. Ja jestem doświadczony, więc wam tylko pokażę. Szybko. Wybiło południe. Żartuję, dwunasta. Nie żartuję, nie dwunasta. Szesnasta dwadzieścia cztery. Dobra, ty, pyk, nie żyje, Frisk nie żyje. No, pierwszy level już. Już się udał pierwszy level. Ja nie wiedziałem, że tak długo trzeba przytrzymywać, żeby skipnąć. pięć expa. sto expa za to, że pierwszy dzień. Za pierwszą wygraną tego dnia. sto expa, a dostałem pięć. Równo sto pięć. Nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Dobra. Pyk. D. Czemu tam dostałem D, a nie A? Dobra, ja postaram się później jeszcze zdobyć bedtime. Haha. I co teraz?
Szybko. Jest. Jest! Tylko na hardzie może być trochę strasznie. Na hardzie już się Frisk zmienia w czarę trochę. Trochę się zmienia później Frisk w czarę. Na hardzie. A potem jak przejdę, przejdziesz level trzy, pojawi się demonik. Tak, taki normalnie tryb. Nie. No spójrzcie. Nie easy, nie medium, tylko hard. Medium oczywiście będzie, tylko powiem, medium będzie tutaj, normalnie. Takim małym nietoperkiem, a tutaj będzie miecz normalnie z krwią. A demonik będzie takim e, trójzębem diabła. Tak tylko mówię. Ekspresja. Dobra, zanim się What the hell? Du, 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 di, li, li, di, di, di. Di, lu, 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 li, lu, li, du, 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 du. Postaram się jeszcze nagrać odcinki z Undertale, jeśli mi się to uda oczywiście. Dobra. Okej, więc Frisk samemu się zabił. G G. Dark Blue Bedtime. Aha. Wejdę tylko w shop, wam coś pokażę. Tutaj możesz kupić, można kupić coiny na przykład sto za jeden G, za jeden gold. Okej, charakter, charaktery, mapy, itemy. O, itemy. Ja bym chciał być Endless Bedtime.
Wiecie czemu? Bo zero cooldown to w ogóle nam nie da cooldownu. Nie będziemy mieli cooldownu i jeszcze endless bedtime. Jeśli będziemy mieli to wszystko, to uwaga, endless bedtime, mamy nieskończoność mocy. Zero cooldown, w ogóle nie mamy cooldownu do robienia repulsów i takich tam. Właśnie dlatego chcę coś takiego mieć. Będę starał się ciągle takie robić. Eventy, aha. Alter Universe Challenge Tutorial. Game Event. Dużo tych eventów. Ja myślałem, że to będzie mało tych eventów. A tutaj tak dużo tych eventów jest. Dobra. Play. cztery. No właśnie, medium. Uda nam się czy nie uda? Mówcie. Mam nadzieję, że się uda oficjalnie. Ja zawsze jestem dobrej myśli. Heja. Jest! Uuu. Ja zapomniałem, że ja mogę tak tym rzucać. Kiedy będę mieć ten cooldown, to mi nic nie można zrobić, bo jak masz bedtime, a, a Frisk cię raz uderzy, to tylko powiem mega bar... To było jedno po prostu. O, unlocked. Byle co. File trzy. Tylko pokażę, ja później wyjdę z gry na jednym. Ja wam pokażę, że to będzie. Już zapomniałem co. A dobra, play. Multiplayer, aha. Minigames. Event, pamiętam, że to było Underswap, ale Underswap było dopiero... Co? Aha. Tak, przepraszam.
Ha! O jest! Widzieliście to? Widzieliście, już nie miałem mocy! Akurat pokonałem Friska, kiedy już nie miałem mocy. Haha. Co teraz? No właśnie, przypomniało mi się. Tam, gdzie są y, fajle. Wczytaj plik gry. Aha, siema. Kup. Ukończ ostatni poziom, bo to odblokować. Uwaga, kiedy aktywujesz to, zbierzesz expa i nie odblokujesz przedmiotów. No właśnie. Play. Play. No. B. Czemu to było? I już mi wybrał. Samemu mi wybrał. Ready. No właśnie. Przypomniałem sobie, że coś takiego mogę robić. Tutaj sobie czekać, aż Frisk przyjdzie. I bang. Widzieliście, znowu go pokonałem. Znowu pokonałem Friska.
Chwila, ale może prędzej przed Undertale dwa może się jeszcze pojawi Delt Deltarune. Nie wiem, bo... Ale może się pojawić. Ale jeszcze... Ale, uwaga, jeszcze nie jestem pewny. Ale czemu tam wszystkie trzeba pokonać to? A, czyli mi się wzięło na pierwszy level? Ludzie. Boże. Ekspresja. B. Coś takiego nie da się tak naprawdę ominąć. A mogę też zrobić coś takiego. Nie. A. Dziabnęła mnie. <laughs> Co ja mówię? Restart. Dziabnęła mnie. Frisk mnie dziabnęła. Lub dziabnął. Bo to jest, on jest tak naprawdę bez płci. O nie. O, o. Co? Serio? Wtedy tak, a teraz tak. Nie, nie mogę uwierzyć. Ja, ja nie mogę. Skina z Riela, wow. Skina z Riela odblokowałem. Ale spoko, bo jak przejdę... Ale to jest mega spoko, bo jak przejdę demonik, to tak... Wiecie, łatwiej będzie. Bo będę mieć zero cooldown i endless bedtime. Tylko powiem wam o tak, żebyście wiedzieli. O, zdałem A. No świetnie. Po prostu świetnie. Teraz bez ironii.
Ja ci zadaję tylko jeden, wow. O, takie mury. Nie. Dobra, ja chyba nie dam rady tego przejść, bo to jest takie trudne, a w ogóle to Frisk bije po dziewięć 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 dziewięć. Dobra, widzimy się w następnym odcinku.